Kilkunastoosobowa grupa mieszkańców powiatu Rhein-Sieg zwiedziła Bolesławiec i Wrocław i wzięła udział w święcie ceramiki.
Przyjechała zastępca starosty z delegacją. Ponadto przyjechała drużyna piłkarska, gdzie od lat wzajemnie zapraszamy się na turnieje.
W czasie, gdy jedni zwiedzali Wrocław, inni wylewali poty na boisku. Tym razem o Puchar Starosty Bolesławieckiego w trzecim międzynarodowym turnieju walczyły cztery drużyny.
W turnieju biorą udział drużyny z Siegburga, drużyny Starostwa Powiatowego, czyli radni powiatu, drużyna Kolonii i drużyna samorządowców Świdnicy.
Rywalizacja na boisku trwała blisko 7 godzin. Każdy zmierzył się z każdym w meczach dwa razy po 15 minut. Po zaciętej walce pierwsze miejsce i Puchar Starosty wywalczył zespół KS Kolonia. Na drugim miejscu uplasowała się reprezentacja Świdnicy, wzmocniona przez swojego burmistrza. Trzecie miejsce przypadło reprezentacji powiatu. Na czwartym miejscu plasowali się goście z Niemiec, drużyna z Siegburga. Tymczasem bolesławiecki powiat włączył się również w organizację przedsięwzięcia, jakim była gliniada, która, jak twierdzą pomysłodawcy, powstała z miłości do gliny. Glinoludy przemaszerowały ulicami miasta, wzbudzając ciekawość oglądających.
To jest bardzo dobry pomysł, świetna inicjatywa, która rozszerza sam program obchodów Dni Ceramiki w Bolesławcu. Stowarzyszenie Via Sudetica spontanicznie potrafiło zorganizować się jako Stowarzyszenie Ceramików, restauratorów, hotelarzy i przeprowadzić świetną, świetną imprezę. My pomogliśmy im, ufundowaliśmy nagrody, jak również pomogliśmy im organizacyjnie w tym.
Wystarczyło trochę gliny, trochę odwagi i dobry pomysł na siebie w wersji glinoluda.